Blaszka postanowiła sobie pójść do baru na piwo. Idzie sobie, idzie, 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 idzie. Patrzy, a nagle tam przechodzi też druga falowana blaszka. I ona woła do niej: cześć falowana blaszko! I ta druga odpowiada: cześć falowana blaszko, dokąd idziesz? A idę sobie do baru na piwo. Ło, ja też. To chodźmy razem, pójdziemy sobie i napijemy się razem. No idą sobie te dwie falowane blaszki, idą sobie, idą, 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 idą. Patrzą, a tam gdzieś w oddali przechodzi trzecia falowana blaszka. I one do niej: cześć falowana blaszko! I ta trzecia falowana blaszka: cześć falowane blaszki, dokąd idziecie? A idziemy sobie do, do baru na piwo. Ło, to chcę iść z wami. Dobra, chodź, zabierz się z nami, napijemy się razem. No i idą sobie trzy falowane blaszki, idą sobie, idą, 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 idą. Minęły do czwartej falowanej blaszki, ale w nim jej nie było. No i idą sobie, idą, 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 idą. Patrzą, a tam idzie kolejna falowana blaszka. I ona do niej: cześć falowana blaszko, cześć falowana blaszki. Dok dokąd idziecie falowane blaszki? A idziemy sobie do baru na piwo. No to chodź z nami, dobra. No i idzie już sobie, czte- idą sobie już cztery falowane blaszki, idą sobie, idą, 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 idą. Patrzą, a to tamta falowana blaszka, co była właścicielką tego pustego domu. Cześć falowana blaszko, chodź z nami do baru na piwo. Dobra, idę z wami. No i idzie już sobie pięć falowanych blaszek, idą sobie, idą, idą. Coraz bardziej zbliżają się do baru. Idą sobie te falowane blaszki, idą, idą, patrzą i nie zgadniecie, kogo teraz spotkały. Spotkały dwie falowane blaszki. I te dwie falowane blaszki do falowanych blaszek. Cześć falowane blaszki, dokąd idziecie? A idziemy sobie do baru na piwo. Ło, ło, to my chcemy iść z wami. Dobra. No i idzie już sobie siedem falowanych blaszek. Idą sobie, idą, idzie te siedem falowanych blaszek, pędzą. Już, bo normalnie tak mi się pić chce. Patrzą, a tam idzie kolejna falowana blaszka. I one ją pytają: cześć falowana blaszko, ło, dokąd idziesz? A nie wiem, a wy dokąd idziecie? A ja my idziemy sobie do baru na piwo. Ło, to mogę iść z wami? No dobra, ło, to idę z wami. No idzie sobie już osiem falowanych blaszek, idą sobie, idą, idą sobie, idą. I spotkały nagle dziewiątą falowaną blaszkę. Cześć falowana blaszko, cześć falowane blaszki, dokąd idziecie? A idziemy sobie do baru na piwo. I chcesz iść z nami? No mogłabym, no ale kurde, no nie mam pieniędzy. No spoko, my ci postawimy. Możesz iść, nie martw się. Ona tak, no dobra, namówiłyście mnie. No i idzie już sobie, nie wiem, dziewięć czy tam dziesięć, już się pogubiłem tych falowanych blaszek. Strasznie dużo, no w każdym razie idą, idą. I tak po jakimś do, po jakichś dobrych dziesięciu minutach jest ze trzydzieści tych falowanych blaszek. No i idzie te trzydzieści falowanych blaszek, idą, idą do tego baru. No i w końcu one doszły. Jest, są w barze i ten bar był otwarty, bo to nie było w święta. No i wchodzą. Patrzą, a przy stole tam siedzą dwie falowane blaszki. I one do nich: ło, cześć, dwie falowane blaszki siedzące przy stole. A one do nich: cześć, trzydzieści falowanych blaszek stojących w drzwiach. Co tutaj robicie? A przyszłyśmy sobie do baru na piwo. O, to my napijemy się z wami, chodźmy. No i idą do tego, do barmana te falowane blaszki. Idą sobie, idą. Już krok za krokiem są coraz bliżej. Tam przy oknie stała jeszcze jedna i one do niej: cześć falowana blaszko. A ona, a ona do niej: cześć falowane blaszki, co, co was tu sprowadza? A przyszłyśmy sobie do baru na piwo. O, ja też jestem w sumie na piwie, to pójdę z wami, jeszcze jedno sobie kupię. No i one idą do tego barmana, podeszły, podeszły do baru. I podkreślam, barman nie był falowaną blaszką. No i on do falowanych blaszek: cześć falowane blaszki, yy, co podać? A one na to: cześć barmanie, poprosimy trzydzieści jeden piw. A barman na to: nie ma.